Siemanko, jestem Fitley, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jeżeli taki filmik wam się spodoba, zachęcam do suba, łapki i dzwona. I widzimy się przy pierwszym tepnięciu. Helko. Dobra, tutaj Astrio pisze, kto klepa tepa, to się tepamy. Tepa nas, nie akceptuje, zobaczymy, poczekamy, może zaakceptował. Nie dobrałem koksa, lipa. Jestem chyba niewidzialny, nie widzą mnie. Muszę zmieniać fokus. Dobra, seta zmieniamy. Tego, teraz tego, teraz ten poliżę. Dobra, secik do zmiany. I chyba wiecie co, trzeba już się ewakuować. Dobra, uciekamy, widzowie. Może jak debile pójdą za nami. Dobra, oni pewnie nie dobrali się. Patrzcie to. Polizał, dwóch zabiłem. Nice, widzowie. To była niezła klepa. Najsik. Dobra, wyczaiłem, że jeden typek. Onesik. Pisze, kto chce killa TPA. Się tepniemy. Jest sam w gildii, więc damy radę raczej. Zdechnie? Idziemy go bić.
Chodź tu, co? Tak się kozaczyło. Tepa się w górę, to się teraz ginie. No co, byczku? Coś tu hełmiku nie ma. No co, taki kozak byłeś u góry. No i proszę, mamy cię znowu, byczku. Chodź tu, chodź tu. Zjemy koksa. Wcale nie na pół serca, znaczy na jednym. Na pół zjadłem jak coś. Dobra, secik się jeszcze jakoś trzyma. A nie chcę zmieniać, bo to prot piątka. Serio, akurat tu była taka dziura. Oj, hełmiku nie ma pan tutaj. Teraz się pewnie obróci we mnie. Zobaczymy. Dobra, mam koksa więcej, więc nie ma znaczenia, czy zjem go teraz, czy potem. A ja na wodzie to bitka nie ma sensu. Kto jest niżej, ten wygrywa. O, pada i teraz nagle sojusz chce. O proszę. A że on je koksa i biega? Znaczy refila? Padaj. Padniesz. Trzy. Co, on jest jakiś nieśmiertelny. Padniesz w końcu? Ty, refil mi się skończył. A mi set pada. U też. Jak zginę, to się zestrzelę.
Pytanie, czy ma jeszcze Strange'a? Ile ma refilków? A myślę, że zginął. Zginie, zginął. Najsik. Dobra, drugi. Tepam do niego. Ciekawe, czy przyjmie ten podłoga Kero. Tepam drugi raz. O, przyjął. Dobra, ciekawe, czy wiedzą, że tu jestem. Dobra, schowam się tutaj i patrzcie. Buduję od drugiej strony, może nie zauważą. I będą tepać dalej. Muszę za perły dobrać. Gorzej jak się skapną i spadnę. Ale dobra, robimy ninja. Wiecie, kurde, kilofa sobie. Dobra, teraz już mam. Lecimy tutaj. Tam jest dwóch ziomków, więc może będą 2 kile, jak nie ogarniam pereł. O, widzicie, jest tam. Chciałem puścić shifta, ciekawe, czy mnie widzieli. Że jest amuletu, jestem już blisko. Ciekawe, czy mają dźwięki w MC. Jak nie mają, to mnie nie usłyszą. Albo chyba, że mają cheaty. Poleciał. Dobra, tam jest jakaś bitka wielka. Zjem koksa. No i co? Fajnie się tepało tam, nie? Oszukiwać było fajnie. Nice. Teraz ciebie lejemy. Dobra, tego już pobiliśmy. Tego Kerosa, on chyba tepnął. No, ten Keros. A że oni w trzech mnie biją?
Oj, widzowie, to nie był dobry pomysł. Się wbijać w tą bitkę. Ja w ogóle chyba nie zabiłem tego typa, co się tepnąłem. Dobra, zjemy koksa tutaj i patrzcie to. Wbijam się na plecy im. To jest jakiś bobek. Poliżę. Nie, no ktoś mnie z pancza strzelił. Kerosa, kerosa. Dobra, oni od razu pojedli, to ja sobie ucieknę. Chociaż nie wiem, czy Keros nie zjadł refila. Finkumen, możesz mnie nie bić, proszę. O, to widzowie, to widzowie. Dobra. Mam koksa, już nie mam koksów, wiem o tym. Taki ninja koks to się nazywa. Tego Dark Ghosta trzeba bić. On już nie ma, ale ja też nie mam koksów. No jest lipa, widzowie, jest lipa. Nie, no, że widzowie mi jednak nie pomagają, tylko mnie gonią. Dobra, przestali mnie gonić. No ale cóż, mamy killa jakiegoś losowego, najsik. Dobra, wróciłem ich tu bić. Może się nie dobrali. Lizał. Mówiłem, że się nie dobrali. Teraz ten, co mnie tepnął. Refilek to był? Chyba tak. Nice. No i było oszukiwać? Macie, itemki są wasze, widzowie. Dzięki. Kozak. Dzięki za odcinek. Pa.